Kanał KREMLINKA SHOW. Dzisiaj na kanale KREMLINKA SHOW mieliśmy jeden film. Tytuł filmu to Rosyjscy żołnierze w opałach. Madziar rozbudowuje potężne siły dronowe. Siły dronowe, dowodzone przez majora Braudiego Madziara, odpowiadają za znaczną część strat rosyjskich na froncie, mimo że stanowią jedynie 2% ukraińskich sił zbrojnych. Ukraina rozwija nabór do tych jednostek, planując zwiększenie ich liczebności o kolejne 3%, co może znacząco zwiększyć skuteczność działań. Ukraina podpisała długoterminową umowę na dostawy amerykańskiego gazu skroplonego przez terminal w Grecji. Liczba migrantów zarobkowych w Ukrainie rośnie, głównie z Azji. Rezerwy walutowe Ukrainy wzrosły do rekordowych 49,52 miliarda dolarów, a montaż i produkcja szwedzkich myśliwców Gripen na Ukrainie ma się rozpocząć w 2033 roku. Skuteczność wojsk dronowych pod dowództwem Madziara okazała się imponująca. 27 poległych żołnierzy ukraińskich zadało 24 895 zabitych Rosjan oraz zniszczyło 76 950 celów. Drony odpowiadają nawet za 85-90% rosyjskich strat w niektórych miesiącach. Rosja ma 1 270 100 rannych i chorych, podczas gdy ponad 565 tysięcy to ranni Ukraińcy. Dane te wskazują na znacznie większe straty rosyjskie niż oficjalne ukraińskie raporty. Obecnie wojska dronowe liczą około 20 tysięcy osób, a Madziar proponuje powiększenie ich liczebności o 3%, co oznacza dodatkowy nabór 30 tysięcy żołnierzy, co z kolei może zwiększyć udział dronów do 5% w siłach zbrojnych Ukrainy. Nabór do wojsk dronowych odbywa się dobrowolnie przez internet, a nowe zgłoszenie pojawia się co 2 minuty. Do 7 listopada wpłynęło blisko 5 tysięcy kandydatur na 15 tysięcy etatów, głównie od programistów, konstruktorów i elektroników. Ukraina zawarła kontrakt z grecką spółką Atlantic Sea LNG Trade na dostawę gazu skroplonego z USA do 2050 roku. Umowa ta wpisuje się w budowę szerokiego korytarza logistycznego łączącego Morze Egejskie z Ukrainą. Liczba cudzoziemców z zezwoleniami na pracę wzrosła w 2024 roku do 6127, a dominują migranci z Azji Środkowej oraz Azji Południowej. Na 1 listopada 2025 roku rezerwy walutowe Ukrainy wyniosły rekordowe 49,52 miliarda dolarów, co stanowi wzrost w październiku o 6,4%. Wsparcie pochodzi głównie z Unii Europejskiej i Banku Światowego.
Ukraina planuje zakup 100 do 150 szwedzkich myśliwców, głównie wersji E i F. Montaż i częściowa produkcja tych samolotów ma rozpocząć się w 2033 roku, co ma zapewnić długoterminową niezależność obsługową i wzmocnić obronę powietrzną. Kanał AI News and Strategy Daily. Dzisiaj na kanale AI News and Strategy Daily mieliśmy jeden film. Tytuł filmu to EXCLUSIVE, an OpenAI x Nate Conversation on Atlas, AI Agents and the Future of Work. Ben Goodger, Head of Engineering dla ChatGPT Atlas w OpenAI, omawia rozwój przeglądarki internetowej Atlas, która łączy tradycyjne funkcje przeglądarki z zaawansowanymi możliwościami AI oraz agentów automatyzujących zadania. Historia przeglądarek, wyzwania techniczne, kwestie bezpieczeństwa oraz wpływ AI na sposób pracy zespołów inżynierskich stanowią kluczowe tematy tej rozmowy. Ben przedstawia wizję przyszłości, w której przeglądanie sieci stanie się bardziej naturalne, a AI odciąży użytkowników od żmudnych zadań. Ben Goodger rozpoczął swoją karierę w latach 90., uczestnicząc w tworzeniu Netscape Navigator, Firefox oraz Google Chrome. Od 18 miesięcy prowadzi pracę nad przeglądarką Atlas, która stanowi ewolucję tradycyjnej przeglądarki. Interfejs Atlas przypomina klasyczną przeglądarkę, co ułatwia użytkownikom adaptację, ale integruje zaawansowane funkcje AI, takie jak agent wykonujący zadania na stronie. Zespół inżynierów używa narzędzi AI, w tym CodeX, które znacząco podnoszą produktywność, pomagają w szybkim rozumieniu dużych baz kodu i przyspieszają prototypowanie oraz wdrażanie funkcji. Przeglądanie i analizowanie repozytoriów GitHub z pomocą AI, automatyczne wyszukiwanie najlepszych ofert podczas zakupów online, a także szybkie tworzenie ankiet Google Forms przez agenta to tylko niektóre przykłady zastosowań Atlas. Atlas wykorzystuje unikalną architekturę, w której Chromium działa jako proces zewnętrzny. To rozwiązanie pozwala na szybkie uruchamianie przeglądarki oraz bezpieczne i stabilne wykonywanie działań agenta. W przypadku wrażliwych operacji agent wymaga, by użytkownik był obecny i obserwował działania. Użytkownik ma również możliwość natychmiastowego zatrzymania działania agenta za pomocą funkcji czerwonego przycisku Stop. Ben porównuje obecny etap rozwoju przeglądarek do Netscape 1.0, podkreślając, że to dopiero początek rozwoju agentic browser, które będą w stanie realizować złożone, niejasne zadania na rzecz użytkownika, redukując codzienny toil. Trwają również prace nad przystosowaniem funkcji Atlas do specyfiki urządzeń mobilnych oraz nad interakcją głosową jako naturalną modalnością.
Kanał Wes Roth. Dzisiaj na kanale Wes Roth mieliśmy jeden film. Tytuł filmu to Google's Plan to Win the AI Race Revealed. Google opublikowało przełomowe badania, które sugerują, że firma może rozwiązać kluczowe problemy hamujące rozwój sztucznej inteligencji, takie jak niedobór chipów, ograniczenia energetyczne, brak ciągłego uczenia się modeli oraz model biznesowy generujący zyski. Nowa architektura Nested Learning naśladuje neuroplastyczność ludzkiego mózgu, umożliwiając LLM-om uczenie się w pracy. Modele z rodziny Gemma stosują techniki LLM do analizy danych biologicznych, co pozwoliło odkryć nowe potencjalne terapie przeciwnowotworowe. Google opracowuje również projekt Suncatcher, który zakłada użycie satelitów z panelami słonecznymi do zasilania AI w kosmosie, co rozwiązuje problem energii i przegrzewania Ziemi. Do tego Google rozwija własne, specjalistyczne chipy TPU, które mogą konkurować z GPU NVIDIA, tworząc pełny zintegrowany ekosystem AI. Główne bariery rozwoju AI to niedobór chipów, ograniczenia energetyczne oraz brak efektywnego ciągłego uczenia się LLM-ów, a także niejasny model generowania zysków przez laboratoria AI. Google wprowadziło nową architekturę uczenia, która naśladuje neuroplastyczność mózgu. Model Hope umożliwia szybkie, krótkoterminowe i wolniejsze, długoterminowe aktualizacje wiedzy, co pozwala LLM-om uczyć się na bieżąco. Najnowsze badania Google pokazują, że modele językowe nie tylko przewidują kolejne słowa na podstawie lokalnych skojarzeń, lecz tworzą geometryczne mapy globalnych relacji pomiędzy wszystkimi pojęciami, co umożliwia zaawansowane rozumowanie. Model Gemma, składający się z 27 miliardów parametrów, analizuje ponad 1 miliard tokenów danych biologicznych, w tym sekwencje RNA, co pozwoliło odkryć nowe potencjalne terapie przeciwnowotworowe. Model wykazuje emergentne zdolności w złożonym rozumowaniu kontekstowym. Google planuje zasilanie centrów danych AI panelami słonecznymi w kosmosie, co eliminuje problem ograniczeń energetycznych i nadmiernego nagrzewania atmosfery. Obecny koszt wysyłki 1 kg na orbitę wynosi 1500 dolarów, ale prognozy przewidują spadek do 200 dolarów za kilogram do 2035 roku, co uczyni projekt opłacalnym. Google rozwija siódmą generację TPU Ironwood, chipów zoptymalizowanych pod AI, które zużywają mniej energii i generują mniej ciepła niż GPU. TPU są już wynajmowane firmie Anthropic i prawdopodobnie będą dostępne głównie w modelu chmurowym. Firma buduje kompletną infrastrukturę AI z chipami, energią i modelem ciągłego uczenia, planując rozwiązanie problemów za 10-20 lat oraz potencjalne miliardowe zyski dzięki zastosowaniom medycznym i technologicznym. Google przygotowuje się do ery AGI, rozwijając uniwersalne modele, które mogą rozwiązywać problemy biologiczne, optymalizować hardware oraz analizować dane multispektralne i satelitarne.